No co, to może od jakiegoś żartu zacznę, co? <laughs> Kolega mi opowiadał z wojska, więc... Słuchajcie, żołnierze, jedziemy do Iraku, a tam albo my ich, albo oni nas, nie? No, to za każdego po prostu brudasa 1000 dolców daję. No i tu się poruszyli, ale jak to, panie kapitanie? To co słyszeliście? Za każdy łeb Afgana 1000 dolców daję. No to jak? Zrobimy porządek czy nie, nie? <laughs> No to chłopacy wiadomo, nie? Ogień. Ktoś tam trochę wypił, się nakręcają wzajemnie, nie? Że żądza, że żądza, to jedziemy, ich samolot kołuje, kapitan coś tam gada, ale nikt już nie słucha tego pierdolenia. Otwarły się drzwi, chłopacy, poszło w pole, nie? Bagnet, karabiny, słuchaj, strzały, wybuchy wracają. We krwi, jucha się leje, głowy w rękach, na bagnetach, a kapitan, co wyście ochujeli czy co? Nie? Oni, no ale co to, panie kapitanie, no przecież sam pan mówił, nie? 1000 dolców za łeb. Kurwa, chłopaki, to było międzylodowanie w Krakowie. <laughs> No dobre. Ech.